Cześć! Logistyka jest walką o optymalizację procesów transportowych i użyłem tego bojowego słowa nieprzypadkowo, bo militarystyczne skojarzenia nie są tu wcale od czapy. Historycznie logistyka wywodzi się ze sztuki wojennej, o czym mogliby poświadczyć na przykład Sun Tzu czy Aleksander Macedoński. Mogliby, gdyby żyli. Jeden o logistyce pisał w swoim najbardziej znanym dziele, a drugi dzięki logistyce wygrywał i został wielkim. A wszystko to przed naszą erą. Obecnie logistyka kojarzy się raczej z produkcją, transportem czy składowaniem towarów, a studia na tym kierunku pozwalają na wykonywanie wielu naprawdę ciekawych zawodów. Ale czy w ogóle trzeba mieć takie kierunkowe studia, by pracować w branży T S L? Może wystarczy znać języki obce? To zależy i dzisiaj trochę o tym opowiem, bo na palecie ląduje kariera w logistyce. Zaczynajmy! W literaturze naukowej albo w internecie można znaleźć całą masę różnych definicji logistyki. Większość z nich zgrabnie ubiera naturę tej dziedziny w słowa, ale żadna moim zdaniem nie trafia w punkt. Myślę, że powodem jest różnorodność branży i ten punkt po prostu jest bliżej nieokreślony. Podobnie jest z zawodem logistyka. Znajdziecie wiele artykułów opisujących, czym zajmuje się człowiek wykonujący taką pracę, ale czy tak naprawdę da się to jednoznacznie określić? Moim zdaniem nie. W rzeczywistości branża T S L jest tak różnorodna, że w ramach mitycznego zawodu logistyka mieści się kilka, a nawet kilkanaście różnych posad. I mówię tu nie tylko o roli u operatora logistycznego czy w firmie transportowej, ale także, a może przede wszystkim o udziale takich pracowników w globalnym łańcuchu dostaw. Bo trzeba zdawać sobie sprawę, że pracując w tej branży stajemy się ogniwem takiego łańcucha. Opowiedzenie o wszystkich zadaniach, które można wykonywać w logistyce, zajęłoby bardzo dużo czasu, dlatego wybrałem cztery przykłady z dziedziny transportu: planisty, spedytora, dyspozytora oraz osoby odpowiedzialnej za obsługę klienta. Każde z tych zajęć dotyczy transportu drogowego, ale różnica tkwi w szczegółach i w zakresie codziennych obowiązków. W transporcie drogowym bardzo ważnym pracownikiem oczywiście jest kierowca, bo to on fizycznie przemieszcza towar, ale bez wsparcia biura prawdopodobnie nie miałby po co wyjeżdżać w trasę. To właśnie pracownicy biurowi zapewniają zlecenia, dbają o ich dobre rozplanowanie i opłacalność, która jest niesłychanie istotna. Oczywiście w dużych i dobrze zorganizowanych firmach tym wszystkim nie zajmuje się jedna osoba. To raczej wysiłek zbiorowy kilku specjalistów, którzy ogarniają swój ściśle określony wycinek tej roboty. Tak jest w Omedze Pilzno.
Zaczniemy od spedytorów, bo to chyba zajęcie, które najbardziej kojarzy się z tą biurową stroną transportu. W Omedze Pilzno zajmują się oni na przykład pozyskiwaniem zleceń transportowych z giełdy.
W tej pracy bardzo ważna jest komunikatywność i umiejętności negocjacyjne, bo przy każdym zleceniu trzeba zadbać o jego rentowność. Spedytor musi też ustalić warunki wykonywania danego przewozu oraz specyficzne wymagania, o których trzeba poinformować dyspozytora i kierowcę.
Ważnym współpracownikiem spedytora jest planista, bo to właśnie on zleca spedycji pozyskanie przewozów o określonych parametrach. Chodzi o to, że planista układa wszystkie zlecenia w zgrabne procesy transportowe. To trochę jak puzzle. One muszą do siebie pasować, żeby obrazek był kompletny. Podam prosty przykład.
Jeśli planista ma zlecenie transportowe z Polski do Hiszpanii, ale nie ma czym wypełnić powrotu ciężarówki do bazy, to w takiej sytuacji informuje spedycję, której zadaniem jest zapełnienie luki konkretnym przewozem w odpowiednim terminie.
Proste, albo raczej brzmi prosto. Dodam, że planista to zawód dla osób, które dobrze znają i rozumieją branżę T S L, więc bez większego doświadczenia byłoby trudno pracować w tym charakterze.
Planista musi myśleć analitycznie, bo jego zadaniem jest takie poukładanie zleceń, by transport przebiegał bez opóźnień i w optymalny sposób, ale także w wyznaczonym przez klienta wolumenie. Układając plan przejazdów, musi brać pod uwagę korytarze transportowe, koszty opłat drogowych, daty i godziny operacji przeładunkowych, kubaturę oraz stawkę zlecenia.
Jego zadaniem jest też minimalizowanie odsetka przejazdów na pusto.
Dodam, że o pustych przebiegach na palecie już było, więc zachęcam Was do obejrzenia tego odcinka. A wracając do planisty, trzeba podkreślić, że on układa zlecenia, ale ich nie pozyskuje.
Od tego są inni pracownicy. Z jednej strony wspomniana spedycja, a z drugiej biuro obsługi klienta i to właśnie B O K odpowiada za zlecenia związane z kontraktami długoterminowymi. Praca w biurze obsługi klienta firmy transportowej czy operatora logistycznego polega, podobnie jak to jest w innych branżach, na spełnianiu oczekiwań klienta oraz rozwiązywaniu jego problemów. Dochodzi tylko specyfika transportowa czy magazynowa.
Dlatego pracownik B O K musi znać się na branży, ale czy konieczne są studia na kierunku logistyka? Niezupełnie, bo na przykład transportu można się nauczyć i da się go zrozumieć bez specjalnego kierunku studiów.
Zdecydowanie ważniejsze są umiejętności interpersonalne. Języki obce też są istotne. W biurze obsługi klienta międzynarodowej firmy logistycznej angielski to podstawa, ale hiszpański czy niemiecki też będą bardzo przydatne.
Wróćmy do naszych puzli. Planista je układa, pracownicy B O K dostarczają zlecenia stałe, a spedytorzy wypełniają luki. Brakuje jeszcze jednego ogniwa łączącego pracowników biurowych z kierowcami. Tę rolę odgrywają dyspozytorzy.
Ich zadania to realizacja określonych planów transportowych, ale także komunikacja z kierowcami. Dlatego tutaj też bardzo ważne są zdolności interpersonalne, ale również zrozumienie dla branży, bo z kierowcami trzeba rozmawiać językiem transportowym, a nie biurowym. I tak z logistyka zrobiły nam się cztery różne zawody, a to wcale nie wszystkie, które moglibyśmy wykonywać po studiach logistycznych. Tyle że w branży T S L studia kierunkowe wcale nie są najważniejsze.
To jest praca dla pasjonatów. Trzeba tę branżę lubić i ją rozumieć. Transport jest nieprzewidywalny i działa jak żywy organizm. Cały czas coś się dzieje. Korki, wypadki i masa innych sytuacji, które mogą nasze plany wywrócić do góry nogami.
A to generuje stres, ale sprzyja też wydzielaniu adrenaliny, bez której wielu żyć nie może. Więc jeśli nie lubisz monotonii, to może transport będzie dla Ciebie? Nudy tutaj nie uświadczysz. A jeśli interesuje Cię praca w Omedze Pilzno, to więcej informacji na jej temat możesz znaleźć w opisie pod filmem. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Widzimy się za dwa tygodnie.